Zagadka babci. Marek po całym dniu na zajęciach był bardzo głodny. Jego mieszkanie było za daleko od uczelni, więc postanowił wstąpić do babci. Wiedział, że u niej zawsze znajdzie się coś pysznego. Niestety jego babcia miała pewną przypadłość. Gość musiał najpierw rozwiązać jej zagadkę, a dopiero potem mógł się najeść do syta. Tym razem nie było inaczej. Babcia dała Markowi kartkę, na której wypisana była zagadka. Co robi kucharz, gdy go atakują? Marek był strasznie głodny i prawdopodobnie dzięki temu błyskawicznie rozwiązał tę łamigłówkę. Czy wiesz, jaka jest odpowiedź? Wzywa posiłki. Tajemniczy naukowiec. Joasia założyła się ze znajomymi. Miała wybrać się nocą do opuszczonego domu w środku miasta. Nikt tam nie mieszkał, a budynek miał być niedługo wyburzony. Plotka głosiła, że w środku znajdowało się laboratorium szalonego naukowca. Była trzecia nad ranem, kiedy dziewczyna ujrzała duży, ponury budynek. Drzwi były lekko uchylone. Weszła do środka i trafiła do dużego korytarza. Nagle ktoś wyłączył światło, a Joasia zobaczyła dziwnie wyglądającego mężczyznę w kitlu. Stał w przejściu i patrzył na nią kilka sekund, a potem powiedział: „Dzień dobry, jestem doktor Pawlak”. „Ale ty nie jesteś prawdziwy!” wykrzyknęła Joanna. Skąd dziewczyna to wiedziała? Choć w lustrach odbijała się postać naukowca, to nie rzucał cienia. To był hologram. Wypadek w studiu tańca. Pewnego razu właściciel szkoły tańca znalazł Darka, jednego z instruktorów leżącego na podłodze w sali. Ktoś uderzył go w głowę. Właściciel zadzwonił na policję. Funkcjonariusze przesłuchali pracowników studia oraz odwiedzających i znaleźli trzech podejrzanych. Celina, jedna z klientek, powiedziała, że już od kilku dni nie było jej w studiu. Miała kilka dni wolnego i spędziła je opalając się na plaży. Edward, drugi instruktor, powiedział policjantom, że zadzwonił do niego kolega i poprosił o pomoc i dlatego wyszedł ze studia, zanim Darek przyszedł do pracy. Laura, dziewczyna Edwarda, przyznała, że tego dnia rano się pokłócili, a później poszła do swojej najlepszej przyjaciółki się wygadać. Policjanci od razu domyślili się, kto był odpowiedzialny za atak. To była Celina. Powiedziała, że kilka dni spędziła na plaży, ale jej skóra była bardzo blada.
Inga z Olgą zabrały swoje dzieci do parku. Pierwsza z kobiet rozmawia przez telefon, podczas gdy jej syn bawi się swoją ciężarówką. Z kolei dzieci Olgi lepią bałwana, a ona robi sobie selfie. Która z mam nie grzeszy bystrością umysłu?
Olga, jej pociechy są od niej zbyt daleko, a na lodzie widać pęknięcia. Iga siedzi zaraz obok swojego synka i w każdej chwili byłaby w stanie ruszyć na pomoc. Kowalscy i Nowakowie spędzają czas w domu. Ci pierwsi są pochłonięci oglądaniem filmu, a w tym czasie mały członek rodziny kręci się przy misce z kocią karmą. Nowakowie pracują w ogrodzie, podczas gdy ich brzdąc bawi się dżdżownicami. Które dziecko jest bardziej narażone? To Nowaków. Dżdżownice mają na sobie wiele bakterii, które mogą zostać przeniesione na ludzi. Tych dwoje podróżujących jest tak zmęczonych, że aż przysypiają. Zofia zasnęła podczas prowadzenia auta, a Lucjan w trakcie sterowania samolotem. Które z nich popełniło niewybaczalny błąd? Pani Zosia. Kiedy jeden pilot śpi, kontrolę nad maszyną może przejąć drugi. Drzemanie za kółkiem jest o wiele groźniejsze. Marek z Magdą poszli popływać. Madzia chce poćwiczyć surfowanie, z kolei chłopak zamierza po prostu się zrelaksować, leżąc na wodzie. Jedna z tych osób zachowuje się nieodpowiedzialnie. Potrafisz powiedzieć, która? Marek. Znak wyraźnie mówi, że w tym zbiorniku są aligatory. Magdalena mogłaby z powodzeniem surfować na dużych falach podczas sztormu. Szymon i Anna wybrali się na popołudniowy spacer. Dziewczyna zrobiła zakupy i wraca do domu skrótem przez las. Natomiast Szymek poszedł zażyć świeżego powietrza do parku. Oboje zbliżają się do uszkodzonego mostu. Kto z niego spadnie? Ania. Szymon trzyma w ręku białą laskę i dzięki niej zorientuje się, że nie ma przejścia. Magda jest rozkojarzona i patrzy w telefon zamiast pod nogi.
Wypadek na jachcie. Kamila wybrała się na luksusowy rejs jachtem po Morzu Śródziemnym. Pewnego ranka obudziła się i odkryła, że skradziono jej wszystkie drogocenne pierścionki. Pobiegła do kapitana i poprosiła o odnalezienie biżuterii. Mężczyzna przesłuchał załogę oraz gości i znalazł trzech podejrzanych. Marynarz Mateo powiedział, że był zajęty przygotowywaniem sprzętu na poranne nurkowanie. Andrzej, kucharz, powiedział, że opracowywał menu na cały tydzień. Nie zwracał uwagi na to, co działo się dookoła. Sylwia, kolejna pasażerka, twierdziła, że była zmęczona po całym dniu nurkowania. Poszła do łóżka i obudziła się dopiero, kiedy kapitan przyszedł ją przesłuchać. Po kilku minutach rozważań i rozglądania się dookoła, kapitan wiedział, kto zabrał biżuterię. Czy ty też już się domyślasz?
Złodziejem był Mateo. Twierdził, że napełniał sprzęt do nurkowania, ale poziom tlenu w butlach nadal jest zerowy. Skasowane dane. Marek, prezes własnej firmy, przyszedł do pracy i włączył komputer. Po kilku minutach wyskoczył z fotela, chwycił telefon i zadzwonił do swojego przyjaciela Łukasza, który był detektywem. Kiedy mężczyzna przyjechał na miejsce, Marek powiedział mu, że ktoś usunął z jego komputera wszystkie dane związane z bardzo ważną transakcją. Łukasz przesłuchał trzy osoby, które miały do nich dostęp. Alicja, księgowa, powiedziała detektywowi, że komputer się zawiesił. Wcisnęła kilka klawiszy na klawiaturze i wszystko znowu zaczęło normalnie działać. Lucjan, informatyk, twierdził, że zaktualizował program antywirusowy i nie dotykał niczego innego. Ewelina, sekretarka, powiedziała, że była z Lucjanem i że zresetowała sprzęt. Łukasz zebrał odciski palców z komputera i jego otoczenia i oto co odkrył. Od razu domyślił się, kto skasował pliki. Czy ty też już wiesz? Na klawiaturze nie było żadnych odcisków palców, co znaczy, że Alicja skłamała. Tajemnica balu maturalnego. Marta już od dzieciństwa marzyła o tym, by zostać królową balu maturalnego i miała spore szanse na spełnienie swojego marzenia. Była popularna w szkole, mądra i piękna. W trakcie oczekiwania na wyniki chciała transmitować wydarzenie na Instagramie. Niestety na szkolnej sali gimnastycznej, gdzie bawiła się młodzież, nie było ani sieci Wi-Fi, ani zasięgu. Na początku Marta się zasmuciła, ale potem skupiła się na słowach wodzireja. A teraz dowiemy się, kto zostanie królem i królową naszego balu. Ale chwileczkę, gdzie jest pudełko z głosami? Ktoś je zabrał i wysypał wszystkie głosy do szkolnego basenu. Już nie dało się ich odczytać. Dyrektor szkoły miał czworo podejrzanych. Ewa twierdziła, że tańczyła cały wieczór tak jak pozostali uczniowie. Stefan powiedział, że wyszedł z sali gimnastycznej na minutę lub dwie, żeby odebrać telefon. Po chwili jednak wrócił i bawił się dalej. Iza wyjaśniła, że pokłóciła się z chłopakiem, kiedy przyłapała go z inną dziewczyną. Wybiegła z sali, bo nie chciała, żeby ktokolwiek widział, że płacze. Natomiast Adam powiedział, że w pewnym momencie zgubił krawat i w trakcie zajścia był zajęty jego szukaniem. Kto kłamie? Stefan kłamie. Nie mógł wyjść z sali, żeby odebrać telefon, bo nie było tam zasięgu. Gospodarz zabiera was do pokoju z trzema dużymi zbiornikami wypełnionymi słoną wodą. Musicie wytrzymać w jednym z nich przez pięć minut. Biolog obiecuje, że was uwolni, jeśli wyjdziecie z wody żywi. W pierwszym pojemniku pływa sześć rekinów ludojadów. W drugim siedemdziesiąt piranii. Ostatni jest wypełniony niebezpiecznymi kubomeduzami. W którym uda wam się przeżyć?
W drugim zbiorniku. Piranie to ryby słodkowodne, nie wytrzymają w słonej wodzie. Prowadzicie wyprawę na biegun północny. Gdy tam płyniecie, do wody wpada ogromna bryła lodu i wywołuje dużą falę nadciągającą w waszą stronę. Co każecie zrobić swojej załodze? Zatrzymać statek i poczekać, aż fala przejdzie. Zacząć płynąć w przeciwnym kierunku. Przepłynąć przez uderzającą falę. Przepłynięcie przez falę to jedyny sposób na utrzymanie równowagi. Wszelkie inne manewry sprawią, że statek się przewróci. Utknęliście w pokoju, który powoli wypełnia się wodą. Pomoc nadejdzie za sześć minut. Woda dotrze do sufitu w zaledwie dwie minuty, ale na podłodze jest gałąź, słomka do napojów, wiadro. Który przedmiot pozwoli wam zyskać trochę czasu? Wiadro. Załóżcie je na głowę, a utworzy się bańka powietrza, w której będziecie mogli chwilę oddychać. Podczas biwaku spotykacie rozwścieczonego niedźwiedzia brunatnego, który powoli się do was zbliża. Co powinniście zrobić? Zacząć uciekać jak najszybciej się da. Położyć się na ziemię i udawać nieprzytomnego. Stanąć w bezruchu. Położyć się na ziemię. Dzięki temu niedźwiedź nie będzie widział w was zagrożenia. Oliwier został uwięziony na mroźnej północy. Dawid zgubił się na pustyni bez ubrania. Kto pierwszy straci przytomność? Dawid. Oliwier trzęsie się z zimna. Jego mięśnie bardzo szybko kurczą się i rozluźniają, by go ogrzać, a Dawid szybko odwadnia się na słońcu. Gdy przemierzacie gęstą dżunglę, zostajecie ukąszeni w nogę przez jadowitego węża. Co robicie, by przeżyć? Wysysacie jad ustami. Przemywacie ranę wodą i szmatką. Zawiązujecie nogę kawałkiem koszuli. Opcja numer trzy. Dzięki temu jad nie przedostanie się do reszty ciała. Uwięziona w pokoju. Honorata jest informatyczką. Właśnie dostała niesamowitą szansę podjęcia pracy w poważanej firmie technologicznej. Po przybyciu na rozmowę kwalifikacyjną okazuje się, że nie ma tam żadnych rekruterów. Skąd ja to znam? Dziewczyna trafia do ciemnego pomieszczenia, w którym świeci się jakiś szyld. Kiedy zbliża się, by go przeczytać, elektryczne drzwi się zamykają i zaczynają migać czerwone światełka. Wtedy dostrzega stół z pięcioma przyciskami.
Żartuję. Są tylko trzy. Napis na ścianie głosi: tylko jeden pozwoli ci uciec. Jeśli naciśnie pierwszy guzik, otworzą się przed nią troje innych drzwi. Drugi przycisk wyłączy zasilanie. Natomiast trzeci albo zamknie na dobre drzwi, które znajdują się za nią, albo je otworzy. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Który guzik powinna wcisnąć? Drugi. Kiedy zabraknie zasilania, automatyczne drzwi się przecież otworzą i Honorata będzie mogła spokojnie wyjść. Trzeba ostrzec innych przed pracą w tej dziwacznej firmie. Ech, te decyzje. Bartłomiej wracał do domu po wieczornym wyjściu ze znajomymi. W pewnym momencie zauważył, że jego śladem podąża jakaś dziwna postać. Gdy zobaczył otwarty dom z palącymi się światłami, bez zastanowienia wbiegł do środka. Po chwili jednak wejście się zamknęło. Zdezorientowany stanął przed, <laughs> a jakżeby inaczej, trojgiem drzwi. Tylko jedne z nich prowadzą na zewnątrz. Za pierwszymi kotłuje się gorąca lawa. Jeśli otworzy drugie, wyrośnie przed nim pięciometrowy aligator, który tylko czeka na taką okazję. Za trzecim wejściem kryje się ogromna bryła lodu blokująca drogę ucieczki. Które drzwi powinien wybrać, by się stamtąd wydostać? Numer trzy. Te z lodem. Musi tylko poczekać, aż się roztopi i wtedy czmychnie. Miejmy nadzieję, że ma ze sobą jakieś kanapeczki, bo to może trochę potrwać. Niespodziewana wycieczka Nikosia. Pewnego dnia Nikodem wybrał się na pełną przygód wędrówkę. Po wielu godzinach marszu wreszcie znalazł idealne miejsce na rozbicie obozu. O pierwszej w nocy słyszy, jak krople wody kapią mu na namiot. Wychodzi na zewnątrz i zauważa, że zbliża się burza z piorunami. Nikoś ma trzy opcje, ale tylko jedna zapewni mu bezpieczeństwo. Pierwsza może zejść ze zbocza na odsłonięty, ale nieco skalisty teren. Druga może wspiąć się wyżej w kierunku szczytu góry. I trzecia może podreptać w dół i skryć się między drzewami. Która decyzja byłaby najrozsądniejsza? Pierwsza. Nikodem powinien zejść w stronę skał. Nie ma chyba nic gorszego niż wspinaczka w trakcie burzy. Lepiej też unikać wtedy lasów, ponieważ pioruny często uderzają w drzewa. Ucieczka z więzienia. Pewnego razu strażnik więzienny przypadkowo podsłuchał bardzo niepokojącą informację. Ktoś planował ucieczkę. Mężczyzna obejrzał wszystkie nagrania z kamer i odkrył, że dwie kobiety zachowywały się bardzo podejrzanie. Jedna z nich była kiedyś kulturystką, była umięśniona, miała krótkie włosy i całe ciało w tatuażach. Druga była cicha i wycofana. Wolała spędzać czas w samotności i czasami płakała w swojej celi. Po kilkukrotnym obejrzeniu nagrań strażnik domyślił się, która z nich planowała ucieczkę. Czy ty też już wiesz?
To druga więźniarka. W jej chlebie jest ukryty pilnik. Mogła go użyć, by wydostać się przez kraty. Zdesperowany milioner. Nikodem, odnoszący sukcesy przedsiębiorca o wartej miliony firmie i jego znajomy Jacek, słynny prywatny detektyw, wrócili z długiej zagranicznej wycieczki. Po drodze do miasta postanowili wstąpić do posiadłości Nikodema. Kiedy weszli do domu, zobaczyli, że wszystko, co miało jakąkolwiek wartość, zostało skradzione. W całym domu panował bałagan. Nie było mnie tylko miesiąc! Co tu się stało? Wykrzyczał Nikodem. Jacek podniósł jabłko ze stołu i pogrążony w myślach zaczął je przeżuwać. Zamek nie był zepsuty. To znaczy, że osoba, która zabrała twój dobytek, miała klucz. Po chwili detektyw poprosił Nikodema, żeby zaprosił do siebie trzy osoby. Monia, siostrzenica Nikodema, powiedziała Jackowi, że w ogóle nie pojawiła się w domu wuja. Od dwóch miesięcy miała jakieś poważne problemy z samochodem, a posiadłość była za daleko od miasta, żeby dojechać do niej komunikacją miejską. Iwona, pokojówka, twierdziła, że wpadła parę tygodni temu, żeby przynieść jedzenie i posprzątać, ale od tamtej pory nie wróciła do posiadłości. Adam, ogrodnik, powiedział detektywowi, że był na wakacjach i dopiero co wrócił. Zaproponował, że pokaże Jackowi bilety na samolot. Detektyw od razu się domyślił, kto tak nabałaganił. Masz osiem sekund, żeby odkryć prawdę. To pokojówka. Powiedziała, że kilka tygodni temu przyniosła jedzenie, ale jabłko, którym Jacek poczęstował się ze stołu, było świeże. Lekcja plastyki. Pewnego razu pani Białek usłyszała, że ktoś płacze. To była jej uczennica, Agnieszka. Dziewczynka powiedziała nauczycielce, że z jej szkolnej szafki giną ciasteczka. Ktoś zabiera je już od kilku tygodni, ale Agnieszka nie wiedziała, kim jest złodziej. Pani Białek postanowiła pomóc dziewczynie. Zamontowały w szafce prosty alarm, który się uruchamiał, jeśli otworzył ją ktoś inny niż Agnieszka. Schowały się za rogiem i czekały. Po dziesięciu minutach usłyszały alarm. Kiedy wróciły pod szafkę, była już pusta, a w pobliżu nikogo nie zastały. Ale pani Białek zauważyła, że ktoś zniknął za drzwiami klasy od plastyki. Wbiegła do środka, ale wszystko wyglądało normalnie. Mimo to nauczycielka potrzebowała mniej niż minutę, by odkryć, kto wyjadał ciasteczka Agnieszki. Przyjrzyj się uważnie tej lekcji plastyki. Czy uda ci się znaleźć odpowiedź w osiem sekund? To dziewczyna po lewej. Jej obraz jest biało-czarny, a na palecie ma tylko odcienie niebieskiego. I może zdradziły ją też okruszki po ciastkach. Kto wie? Zosia jest wyjątkową młodą damą. Przedwczoraj miała siedemnaście lat, ale w następnym roku będzie miała już dwadzieścia. Na czym polega jej sekret?
Zosia nie podróżuje w czasie. Urodziła się w Sylwestra. Jeśli dziś mamy nowy rok, nie ma błędów w stwierdzeniu, że przedwczoraj miała siedemnaście lat, następnego dnia ukończyła osiemnaście lat, pod koniec tego roku będzie miała dziewiętnaście, a w następnym roku dwadzieścia. W szkole jest dzień fitnessu i wszystkie dzieci mają do przebiegnięcia ten sam dystans. Każdy uczeń zajął miejsce odpowiadające jego wynikowi. Błażej został pięćdziesiątym najszybszym i jednocześnie pięćdziesiątym najwolniejszym biegaczem. Ile dzieci jest w szkole? Choć setka wydaje się oczywistą odpowiedzią, to tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć. Błażej jest pięćdziesiąty w ciągu od jeden do pięćdziesięciu najszybszych biegaczy, a jeśli jest pięćdziesiątym najwolniejszym zawodnikiem, wszystkich biegaczy musi być dziewięćdziesiąt dziewięć w ciągu od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Pani Goździkowa poszła na policję, mówiąc, że zaginął jej wiekowy naszyjnik. Była załamana. Gdy policjanci weszli do jej mieszkania, nie zauważyli śladów włamania. Wszystkie zamki i drzwi były sprawne, tylko jedno okno było stłuczone. Poza tym w mieszkaniu był bałagan, a na podłodze widać było ślady butów. Co ciekawe, następnego dnia pani Goździkowa trafiła do więzienia za oszustwo. Dlaczego? Policjanci wiedzieli, że Goździkowa ich okłamała, ponieważ okno było stłuczone od środka. Gdyby było zbite od zewnątrz, na podłodze byłyby odłamki szkła.